Cześć, Husiek z tej strony. Witam Was w kolejnym odcinku moich przygód w Minecrafcie. W tym odcinku będę chciał sobie zrobić troszeczkę <laughs> ogarnąć moją farmę na dole. Pozbieram troszkę nasion i myślę, że na koniec popłyniemy tam, zbuduję sobie łódkę i popłyniemy tam na te góry, o których mówiłem w poprzednim odcinku, bo bardzo mnie ciekawią i <laughs> zastanawiają mnie, co tam może być ciekawego. A to zobaczymy za chwilkę. Macie, co ja mam przy sobie? Dobra, wiecie co, to nie będę musiał iść na dół. Pozbieram sobie troszkę nasion. Zasieję i no i później zbuduję łódkę i popłyniemy. Widzę, że drzewka zaczynają mi powoli rosnąć. Całkiem fajnie, bardzo dobrze. Oczywiście te też będę sobie musiał w końcu wyciąć. Nie miałem czasu, żeby się nimi zająć. Mam nadzieję, że troszkę nasion mi poleci z tego. Przynajmniej, żebym zapełnił swój ogródek tam na dole. Widzę, że ogólnie trawy jest pod dostatkiem. A to szkoda, że te nasiona teraz tak rzadko lecą. Przynajmniej nie wiem, u mnie. Jest to trochę denerwujące. A raczej wszystkich dużej ilości nasion nie będę z wami zbierał, przecież to jest monotonne i nudne. Więc pozbieram tyle, ile mi się uda tutaj. Oj, oj, oj. No i tak, i popłyniemy właśnie tam na tą zatoczkę. Strasznie mnie ciekawi, jak to będzie wyglądać z bliska. Może znajdę jakąś ciekawą jaskinię ze złożami. To by mi się przydało. Niestety wielką szkodą jest to, że nadal nie ma moich modów aktualnych, więc nadal czekam. Zastanawiam się, czy ja mam głośną grę, czy nawet nie, ale strasznie Słyszę muzykę. I mnie, że tak powiem, drażni. Niestety na mody, jak widzicie, dalej muszę czekać. Sprawdzam codziennie na Minecraft Forum. Ale z tego, co ogólnie widziałem, niektóre mody, tak jak More Creeps and Weirdos, czy jakoś tak to się nazywa, zapowiada się ciekawie pod 1.8. Dużo rzeczy zostanie dodanych, także chyba warto czekać. Jak ktoś chce sobie zobaczyć, co dokładnie będzie w tym modzie, to polecam właśnie poczytać na Minecraft Forum, co tam się znajdzie i będziecie po prostu wiedzieć. No mi się szczerze powiem spodobało. Kilka ciekawych rzeczy tam jest dokładniej. Znaczy nowych rzeczy, starych, ulepszonych. Więc myślę, że będzie ciekawie. I moja seria wtedy już nabierze rozmachu. No jak na razie to no kręcę, bo prosiliście mnie, żeby była seria kręcona z wersji 1.8, no i dwa to właśnie to, że ten błąd światła, znaczy błąd, nie błąd, tylko kwadratowy wycinek, to by troszkę brzydko wyglądało, więc dlatego, tak jak mówiłem, przeniosłem się na tą wersję. Dobra, wrócimy sobie, ile mam tych nasion? 34. Dobra, zasadzimy sobie to, co jest. Prześpimy się, zrobimy sobie łódkę i popłyniemy. Jeszcze molo sobie muszę w końcu zbudować, dalej jeszcze tego nie zrobiłem. Niestety. Ale jak zbuduję, no to już będzie lepiej. Będę sobie stamtąd wyruszał swoimi statkami. Wieży niestety też jeszcze nie zbudowałem. Taki malutki zastój miałem. Ale ogólnie mam nadzieję, że uda mi się szybko wszystko pobudować. Ktoś mi z Was podesłał pomysł, żeby zbudować zamek, tylko tak bardzo, bardzo daleko. Pomysł nie jest głupi jako tako. W sumie mi się spodobał, żeby zbudować daleko zamek, ale na budowę zamku no jeszcze się wstrzymam.
Poczekam właśnie na mody. Jak już będę miał wszystko gotowe, tak jak powinno być już w mojej grze, no to wtedy myślę, że zacznę budować coś bardziej twórczego, że tak powiem, czy jak to będzie można nazwać. W każdym razie coś większego. Na razie no niestety nie będę się chyba raczej zabierał za większe projekty. Poczekam po prostu na mody. I dopiero właśnie będę się brał za coś. Nie wiem, ale ogólnie projekty, pomysły możecie mi już podsyłać. Bo wiadomo, zanim wybuduję, zbiorę surowców, to troszkę minie. A dobrze by było mieć projekt w sumie już zrobiony, więc to też mi na pewno troszkę zajdzie przy tym. Także na projekty będę spokojnie sobie już czekał. A ta ziemia, dirt zasrany. Dobra, zrobimy sobie jeszcze dziam dziam. <laughs> Dobra. Jedzonka, jedzonka mam tutaj trochę. Dobra, popolujemy sobie jeszcze na świnie później. Na razie idziemy się przespać i płyniemy. Moment. Kill off, kill off, kill off, kill off. Bardzo przydatna rzecz jak dla mnie. Kill off. A ten kamienny też weźmiemy. Siekiery nie będę potrzebował. Dobra. Pam, param. Tak, ktoś mi też jeszcze pisał ostatnio, żebym na 1000 widzów, z okazji 1000 widzów, zrobił wideologa, czy vloga, jak to tam mówicie. To tak, <laughs> jest jeden problem. Problem się zwie, Husiek ma brak kamery, <laughs> więc wideolog jako tako, no, odpada. Po prostu nie mam kamery, nie mam czym nakręcić tego vloga. Ewentualnie być może kiedyś, za jakiś czas zrobię audiologa. Jeżeli byście chcieli audiologa, to napiszcie mi, czy w ogóle chcecie. I wtedy pomyślimy o Creeper. Idę go zabić.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Nie. Ła! No. Już myślałem, że łokie mi tutaj drzewo wyrąbało. Wow. No to chyba nie wyrosną. Coś mi tak zdaje. Coś tam wisi w powietrzu. No drzewko, drzewko całkiem spoko. Ogólnie będzie tu fajnie. A wsiadamy do łódki. I płyniemy. Du, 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 du. Widzicie też ten błąd taki w wersji 1.8, jak się płynie. Owca? No to się zapuściła trochę. No właśnie szczerze ten błąd z teksturami, nie wiem czy z teksturami, czy nie z teksturami. Ogólnie ten błąd występuje wszędzie. Czy na standardowych teksturach, czy nie i strasznie mnie to drażni. Jezus, tu jest świnia, wow. Ta góra jest dosyć ciekawa, być może na niej coś zbudujemy kiedyś. Tam też widzę, że się fajnie generuje. Ale mnie interesują te góry. Strasznie takie obcięte, podejrzanie wyglądają. Tu jest jakaś jaskinia, czy mi się wydaje? O! Endermany. Tam było ich chyba dwóch albo trzech. Szczerze wam powiem. Haha. A! Pójdziesz ty stąd. A jaraj się tam. Dobra, on się zjarał. Tam wrócimy jeszcze. To było chyba żelazo, prawda? Czy złoto? Nie, żelazo. Ale tak. Co tam jest w ogóle? Wygląda jak spawner endermanów. Tam ich strasznie dużo. Pieprz się. Korci mnie strasznie, żeby tam wpłynąć. Mam pochodnie. Strasznie się tam po prostu dużo, dużo pojawia. Szczerze wam powiem, chyba zaraz wysiądę i tam wejdę.
Ta, masz, masz, masz. No zdychaj. Dobrze. Zaparkujemy tu sobie łódź, ale czemu to tak kurde? Patrzcie. Hej, hej. Łódź to lepiej niech wraca. Nie. Tutaj były tylko paru endermanów. Nie wiem, czy to jest jakiś błąd z generowaniem światu, czy skąd to się wzięło. Wiecie co wam powiem? Że to chyba jest jakiś błąd. Bo na razie to wygląda jak jeden wielki, duży klocek. I cholera wie skąd to się wzięło tutaj. Tutaj jest jakby wyżej ta woda. Coś mi to w ogóle nie gra. Skąd to się mogło tutaj wziąć i... I tutaj... What the fuck? Oby go trzepało. Gnojek. No, dziwnie to wygląda. Szczerze, niezbyt mi się to podoba. Coś z tym będę musiał zrobić. O, ale widzę, chyba jest wioska. Wioska, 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 więc popłyniemy do tej wioski, może coś tam znajdziemy. No nieźle. Jest i wioska. No patrzcie. <laughs> Są... I zgubiłem słowo. Są. No dobra, jest ogródek. Przybijemy do brzegu. Hopa. Nie, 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 nie. Fuck. A dobrze, mam drewno. To sobie zbuduję jeszcze jedną łódź, aby wrócić. Studnia. Tam wolę nie wchodzić. A widzę, że ta wioska jakaś taka marna. Stolik.
O, widzicie. Książki. A, książek nie potrzebuję. O, jeszcze nie dorośnięte. No i co? I w sumie tyle. Tak. Opłacało się tutaj płynąć, widzę. Po byku. Robimy jeszcze jedną łódź. I wracamy. Szczerze, spodziewałem się czegoś innego. A w sumie dopłynąłbym do niej, ale pieprzyć to. No, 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 suń się, suń. No. Jeszcze trochę, jeszcze, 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 jeszcze. Come on, come on, come on. No co jest? Będzie lewitować? Jest. No tak. No ale szczerze, z tym czymś to dziwne, to jakby, nie wiem, z jakiejś starej mapy czy coś. Ale jak tu żadnej starej mapy nie miałem i to jest najdziwniejsze. Nie wiem, jeżeli ktoś miał taki przypadek, to niech mi napisze, że tak się dzieje, ale wydaje mi się, że tej góry tutaj nie powinno być. Widzę, że ona się... No nie, ona się ciągnie i pod spodem tak samo. Nie wiem, co z nią zrobić ewentualnie. Ewentualnie będę mógł ją poprawić World Editem, jeżeli będzie Bukkit pod 1.8. Co by się pozbyć jej takiej stąd. No chyba, że ktoś z was ma pomysł, co z nią zrobić, to... No to oczywiście mi napiszcie. Jeżeli nie macie pomysłu czy coś, to jak wyjdzie Bukkit pod wersję 1.8 Minecrafta, to za pomocą World Edita będę mógł ją troszkę upiększyć <laughs> albo uretuszować, żeby tak po prostu nie straszyła, bo na razie to ona straszy i dziwnie wygląda. A szkoda. Kurczę, no. W końcu, nie, to już w następnym odcinku wezmę się za budowę molo. Tutaj co by w końcu żebym miał jakiś port czy coś. O, nie, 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 nie. Góra lodowa? Będziemy jak Titanic? Nie, nie będziemy jak Titanic. Zawsze mnie denerwuje to. Hopś, hopś. Oj, i jesteśmy jak Titanic. Cholera. <laughs> A raju. No nic. To już wrócimy tam. Miałem ochotę jeszcze popłynąć.
Co to mi się ścięło, kurde. Dobra, po mięso trzeba wrócić. No i wracamy do domku. Niestety po zderzeniu z górą lodową, <laughs> że tak powiem. No szkoda. Co do konkursu właśnie jeszcze, bo tak mi teraz przyszło to do głowy. Konkurs, konkurs. Na konkurs, no ogólnie jeszcze czekam na wasze propozycje, co byście chcieli zrobić w konkursie, więc nadal możecie mnie nadsyłać. No i zapewne niebawem konkurs się odbędzie. Co będzie do wygrania? Też mi parę osób już pytało. Szczerze wam powiem, nie wiem jeszcze. Co do nagród, to no, myślę, że się dopiero zastanowię. Zastanawiam się, czy po prostu zrobić jednego zwycięzcę, czyli po prostu jedno pierwsze miejsce główne i ewentualnie tam nagrody pocieszenia czy coś. Lub trzy miejsca. Nie wiem, też nad tym się muszę zastanowić. Ale jako tako na pewno konkurs niebawem się odbędzie. Także musicie śledzić na bieżąco mój kanał, moje filmiki, aby się dowiedzieć, co i jak. Przewiduję, że konkurs zapewne będzie trwał około 2 tygodni, więc myślę, że każdy zdąży nadesłać swoje zgłoszenie. I też nie wiem, czy to będzie konkurs na wybudowanie czegoś, czy coś. Nie wiem po prostu jeszcze. Zobaczymy. Akurat jeszcze znalazłem, widzę jaskinię. Aha. Wow. No tam to bym nie chciał spaść. Ajajaj. Przejdziemy sobie tędy może. O, źródełko. No. Szczerze wam powiem, nie spodziewałem się, że koło domu będę miał aż taki. Aha, tam na dole nic nie ma. Taką jaskinię. A, ale to bardzo dobrze.
Szczerze to zatkamy tą wodę chyba. Jest i wungiel. Troszkę kobla. Pyk. Ha, i po wodzie. Dobra, jak już tu jestem, to przynajmniej sobie wezmę ten węgiel. Widzę, że węgla nadal, nadal dużo. Tak, do jaskini też niebawem będę się musiał wybrać, tak, na takie głębsze wykopy. Poszukać diamentów. Jak poszukam diamentów, to będzie mi pasowało zrobić sobie diamentowy kilof i uzbierać w końcu tego obsydianu, bo już mi niedużo brakuje, żeby zrobić portal do piekła. A jak zrobię sobie portal do piekła, to będzie całkiem ciekawie. Mam nadzieję. Zastanawiam się też ogólnie nad modami. Jak już się aktualnie zaktualizują <laughs> te wszystkie, to nie wiem, czy nie dodam jeszcze coś na rozbudowę piekła. Prawdopodobnie tak, żeby było troszkę ciekawiej. A już gdzieś widziałem taki mod. No tylko, że niestety nie pod wersję... Ja pierdzielę, to jest węgla. Nie pod wersję 1.8. Także też muszę czekać. Kurczę, nie wiem, czy nawet nie jest. W wersji 1.8 nie jest tego więcej węgla niż w wersji 1.7. Widzę, że jak się trafi na złoże, to można ryć i ryć. I jeszcze. No ładnie. Węgla nie miałem w ogóle przy sobie, zaraz zobaczymy, ile wydobędę. Dobra, chyba wszystko. Tak. No, prawie cały stak węgla, no ładnie. Całkiem, całkiem mnie to cieszy. Tu widzę chyba kolejna jaskinia. No, szczerze powiem, że całkiem fajnie, że mam takie jaskinie zaraz przy domu.
No, w sumie tutaj już mało co, ale tu znowu jest żelazo. Także też wezmę. No, żelaza troszkę mniej, ale zawsze coś. Lepsze to niż nic, jak to mówią. Dobra, wracam sobie teraz do domu. Myślę, że to będzie wszystko w tym odcinku. W następnym odcinku biorę się już grubo za budowanie tego molo. Później za oczyszczenie tamtego wzgórza i budowę wieży widokowej. Właśnie zastanawiam się, propos właśnie, od razu wam powiem. Zastanawiam się, czy tutaj zbudować sobie wieżę zamotałem się. <laughs> Wieżę widokową, czy latarnię morską. Właśnie nad tym się zastanawiam, czy ogólnie i wieża, i latarnia morska by mogły pełnić te same funkcje, jeżeli bardziej chodzi o latarnię, no bo wiadomo, i na latarnię bym sobie mógł wyjść i by to bardziej też wyglądało. Tylko tak, co do latarni, no to pasowałoby taka biało-czerwona, nie? Białe, czerwone, białe, czerwone. I co za tym idzie? Budowa z wełny. A jak budowa z wełny, to dużo owiec, barwnik i tak dalej, więc troszkę by mi to dłużej zajęło na pewno. Ale wypowiedzcie się, czy chcecie, aby tutaj powstała latarnia morska, czy po prostu wieża taka strażnicza widokowa, czy coś. Większość głosów, która będzie na daną budowlę, no to tą budowlę zacznę po prostu sobie budować. Czy będę miał na tyle rzeczy, tych wełny, czy jakby to miała być właśnie latarnia morska, czy wieża strażnicza. No nie wiem, w każdym razie będę i tak musiał nazbierać sobie troszkę materiałów. Ale pierw właśnie poczekam na waszą decyzję, co tam chcecie, aby powstało. Także to też będę na to czekał. No i przypominam jeszcze o propozycjach na konkurs. Jak byście chcieli, żeby ten konkurs wyglądał i co żeby było do zrobienia w ramach tego konkursu. Także nadal mi to nadsyłajcie na prywatne wiadomości. No i na pewno konkurs w najbliższych dniach zostanie pewnie ogłoszony. Nie wiem, czy to będzie ogłoszony konkurs w jednym z moich odcinków, tak jak teraz rozmawiamy ze sobą.
Czy to będzie osobny filmik poświęcony tylko konkursowi? Nie wiem jeszcze, zależy jak bardzo będzie rozbudowany ten konkurs. Jeżeli będzie bardziej rozbudowany, to na pewno będzie osobny odcinek poświęcony tylko na konkurs. A jeżeli jakiś taki bardziej krótki, to powiem i ogłoszę konkurs w jednym z moich odcinków solo, więc będziecie musieli być no, na bieżąco. Także ja na razie kończę. Pozdrawiam Was, dzięki za oglądnięcie tego odcinka. No i do zobaczenia w następnym, także trzymajcie się, na razie, cześć.